Jest drugiego grudnia, godzina ósma czterdzieści pięć. W moim samochodzie oczywiście dziewiąta czterdzieści pięć, bo zegarek nie został przestawiony. Kalendarz adwentowy Bibliotek Gminy Siedlce. Czas zacząć. Odcinek drugi. W dzisiejszym odcinku opowiem o książce, którą niedawno przeczytałem, a jest nowością w bibliotece w Stoku Lackim. Będzie to książka Gościu Auto-bio-Grabaż. Odcinek drugi. Co my tutaj mamy? Ach, pozwólcie, że siądę. O, coś tu ciekawego jest. Gościu. No i ruszyłem. Temperatura na minusie. Minus dwa dzisiaj. Śnieg poruszył dwa dni temu. Dzisiaj tylko zostały jego strzępki. Wyruszam z Grabianowa. Jadę do pracy. Cóż mogę powiedzieć o tej książce? Nie powiem, że czytałem ją od początku do końca i zrobiłem to w jeden dzień albo w dwa. Bo trochę mi się zeszło, bo wiadomo, jak to jest dzisiaj. Czasu coraz mniej, a czytanie to odwieczny problem. Wziąć smartfona, przepatrzeć wiadomości, czy może przeczytać książkę. No, wybrałem tą drugą, chociaż przyznam się szczerze, że złapałem się na tym, że często smartfona jednak mm, zaglądałem do niego. Krzysztof Grabowski to założyciel takich zespołów jak Strachy na lachy, Pidżama Porno, Ręce do góry. W samochodzie robi się coraz cieplej, szyba z tyłu już rozmarza. No i oto zbliżenie, może nie widać za bardzo, ale rozmarza. Wrzucam trójkę i jedziemy dalej. Krzysztof Grabowski jest autorem takich przebojów jak choćby Dzień dobry, kocham cię, dziś posmarowałem tobą chleb. W wywiadzie rzece, wielogodzinnym wywiadzie, który zapewne został jakoś zarejestrowany, a później spisany, a przeprowadził go Krzysztof Gajda, Krzysztof Grabowski opowiada o początkach swojej działalności muzycznej. Czas opisany w książce to lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, dwutysięczne, aż do dwa tysiące dziesiątego roku. W samochodzie robi się coraz cieplej i widzimy tutaj znak uwaga na jelenie.
Wtedy był czas na rock'n'rolla, punk rocka. To było bardzo popularne. Tych kaset najwięcej sprzedawano. Początki yy, działalności artystycznej Grabarza nie były takie słodkie i łatwe. Trwało to chyba ze dwadzieścia lat, zanim zaczął zarabiać jakiekolwiek pieniądze z muzyki. Bo tak przeważnie, no co tu dużo ukrywać, w tamtych czasach więcej dokładał, jak zarabiał. Trzeba było mieć ogromną siłę, żeby grać, żeby wziąć gitarę i pisać piosenki. A to lubił najbardziej i do tego parł, chociaż pieniędzy z tego nie było. Ni nic. Z twórczością Grabarza spotkałem się pierwszy raz na studiach. Słuchałem kasety Złodzieje zapalniczek dotąd, aż została zajechana na śmierć. Wkręciła mi się chyba ze trzy razy w magnetofon. Grabarz, gdy zaczynał tworzyć, nie pisał o miłości. W ogóle nie pisał. Nawet nie chciał o tym pisać, bo na tamte czasy była to kicha. Bo co? Bo była komuna, wszyscy walczyli z komuną, więc były to teksty typowo społeczne. Do pisania o miłości dojrzał z czasem.
Tu Zielony Kosmita, zagram piosenkę o miłości Grabarza. dwadzieścia osiem w nawiasie One Love.
Taka miłość jest jedna, ty jesteś jedna, jesteś podwiniętą rzęsą pod moją powieką. Taka miłość jest jedna, ty jesteś jedna.